Tu Beata. Dziś mamy czwartek, 14 listopada. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dziesiątka pentakli. Nadal jesteśmy w energii dziesiątek, w energii spełnienia, tak jak wczoraj, tylko dziś spełnienie i poczucie takiego spełnienia będziemy poszukiwać gdzie indziej. To jest przede wszystkim związane z naszą miłością, z uczuciami również do nas samych, ale z uczuciami ogólnie. To jest takie poczucie jedności, będzie dzisiaj dla nas ważne, z ludźmi, z którymi się otaczamy, ze sprawami, którymi się zajmujemy. To jest idealny czas na dopinanie i realizowanie swoich planów, ale też taka karta związana z ukojeniem serca. To się świetnie też wpisuje jakby dokładnie w tą kartę, ponieważ to jest czas, w którym możemy odmienić los, właśnie jeżeli mówimy o emocjach, o uczuciach, o związkach i partnerstwie. Natomiast dokładnie w tej talii dziesiątka pucharów odnosi się również do tego, że wszystko jest tymczasowe, wszystko jest chwilowe, nic nie trwa wiecznie, to chciałam powiedzieć, więc warto koncentrować się na tym, co jest dla nas ważne właśnie względem uczuć i emocji. To jest bardzo rodzinna karta, bardzo będziemy dzisiaj zwracać uwagę na to szczęście rodzinne, na emocjonalne podejście do stabilizacji, do zachowania równowagi w naszym życiu i harmonii. To są też świetne układy towarzyskie, więc dzisiaj warto spędzić trochę czasu z ludźmi, z którymi być może od dawna nie mieliśmy okazji się spotkać, a wniesie to do naszego życia właśnie taką akceptację, taką zmianę, do której ta karta się też odnosi w tym kontekście. Mam nadzieję, że nam się to uda i wykorzystamy choć w niewielkiej części tą świetną energię dziesiątki pucharów. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.